Jaki był twój największy moment z serii Powiedzieli, że nie dam rady, więc to zrobiłam? Miałam dwanaście lat, kiedy moja mama przedawkowała w łazience naszego mieszkania. To ja ją znalazłam. Potem stałam się własnością państwa. Dziecko z rodziny zastępczej, tak mnie nazywali. Przerzucano mnie z miejsca na miejsce. Pięć domów w trzy lata. Jedna rodzina była miła, dwie były w porządku, a reszta, powiedzmy, że nauczyłam się spać z zamkniętymi drzwiami i krzesłem pod klamką. Szkoła stała się czymś w tle. Opuszczałam tyle zajęć, że cofnęłam się o dwie klasy. Nauczyciele przestali mnie pytać o cokolwiek. Siedziałam z tyłu, niewidzialna. Pewnego dnia w ósmej klasie zapytałam doradcę, pana Nowaka, czy mogłabym zapisać się na zaawansowaną matematykę. Zawsze byłam dobra z liczb. To miało dla mnie sens, kiedy nic innego nie miało. Spojrzał na mnie, jakbym zapytała, czy mogę polecieć na księżyc. Olu, skupmy się na tym, żebyś w ogóle zdała zwykłe zajęcia. Bądźmy realistami, dobrze? To słowo realistami słyszałam potem często. W wieku siedemnastu lat wciąż chodziłam do liceum, ale ledwo. Pracowałam trzydzieści godzin tygodniowo na stacji benzynowej przy trasie dziewięciu, głównie na nocne zmiany. Spałam na kanapie u mojej przyjaciółki Beaty, bo moja ostatnia rodzina zastępcza mnie oddała, a ja byłam już za stara na system. Państwo miało mnie gdzieś. Nie byłam już niczyim problemem. Po prostu byłam sama. Podczas tych nocnych zmian między czyszczeniem maszyny do napojów a uzupełnianiem papierosów za ladą, uczyłam się do satów. W dni wolne chodziłam do second handu i wyrywałam strony z książek do przygotowania do testów, kiedy nikt nie patrzył. Nie jestem z tego dumna, ale nie było mnie stać na książkę za dwadzieścia dolarów, a potrzebowałam tych testów. Składałam strony i chowałam do kurtki, potem czytałam je o trzeciej w nocy przy jarzeniówkach, gdy kierowcy ciężarówek kupowali kawę i losy na loterię. Moja opiekunka, pani Kowalska, powiedziała mi, żebym celowała w szkołę policealną. Może nauczyć się jakiegoś fachu, coś stabilnego. Nie celuj zbyt wysoko, dobrze? Nie chcę, żebyś się rozczarowała. Mimo to wysłałam podania do siedmiu uniwersytetów. Nie miałam pojęcia, co robię. Wypełniałam wnioski na komputerach w bibliotece. Googlowałam każde pytanie, którego nie rozumiałam. Napisałam esej o mojej mamie, o tym, jak ją znalazłam, o przetrwaniu. Płakałam w łazience biblioteki po kliknięciu wyślij. Przyszło sześć listów z odmową, cienkie koperty. Większości nawet nie otworzyłam. Ale jeden list był inny. Przyjęcie na stanowy uniwersytet trzy godziny drogi od mojego miasta. Warunkowe. Moje oceny były zbyt słabe. Wynik z testu ledwo przekroczył minimum, ale mieli program dla uczniów z trudną przeszłością i najwyraźniej się kwalifikowałam. Musiałam błagać o dodatkowe dofinansowanie. Dosłownie błagałam, pisałam listy, dzwoniłam z płaczem. Dali mi wystarczająco, by pokryć czesne. Ledwo. Pracowałam na dwa etaty i chodziłam na zajęcia. Oblałam pierwszy egzamin z biologii, sześćdziesiąt dwa punkty. Płakałam w akademiku, który dzieliłam z dziewczyną o imieniu Karolina, która narzekała, że uczę się za głośno. Chciałam zrezygnować, prawie to zrobiłam. Ale wtedy przypomniałam sobie pana Nowaka. Przypomniałam sobie to słowo, realistami, i zaczęłam się uczyć jeszcze więcej. Zaczęłam udzielać korepetycji, głównie z matematyki. Okazało się, że nadal jestem w tym dobra. Zdałam biologię za drugim razem, potem zdałam wszystko inne. Ukończyłam studia w cztery lata. Na ceremonii była Beata. Pani Kowalska nie przyszła. Rok później złożyłam podanie do szkoły prawniczej. Brzmiało to absurdalnie. Dzieci z rodzin zastępczych nie zostają prawnikami. Tak właśnie powiedziała pani Kowalska, kiedy jej o tym powiedziałam. Przewróciła oczami. Olu, naprawdę myślisz, że jakaś połamana dziewczyna z rodziny zastępczej zostanie prawniczką? To nie film. Podchodziłam do egzaminu L S A T trzy razy. Dwa pierwsze wyniki były za niskie. Trzeci wystarczył. Dostałam się do średniej szkoły prawniczej. Nie Harvard, nie Yale, ale wciąż szkoła prawa. Pracowałam jako asystentka prawnika w dzień i chodziłam na zajęcia wieczorem. Prawie nie spałam. Żywiłam się zupkami i kawą ze stacji benzynowej. Ironia nie umknęła mojej uwadze. W maju ukończyłam szkołę. W lipcu zdałam egzamin adwokacki za pierwszym razem. Jestem teraz prawniczką. Pracuję w małej kancelarii, która zajmuje się prawem rodzinnym i sprawami dotyczącymi opieki zastępczej. Reprezentuję dzieci takie jak ja.